Witam was bardzo serdecznie w, ta, w ten środowy wieczór, a nawet prawie że noc, bo mamy już godzinę dwudziesta trzecia zero pięć. Yy, I jak widzicie, mamy kolejną paczkę. Tylko jaką to jest paczka? Szczerze mówiąc, yy, zamówiłem dwie paczki ostatnio. No i zaraz zobaczymy, co w tej paczce jest. Jak nie ma to co nie, to po prostu tego filmiku nie wciepnę. No ale to nic, otwieramy. Wezmę mój czarodziejski nóż. Aha, no dobra, to już fajnie. O. <laughs> Dobra, nawet wam tu przybliżę. Coś, o. Jest tak mała ostrość jest. Um, tego jakoś rozsiabiać. Tak, o właśnie, o to mi chodziło. I wam powiem, wam powiem, że to może być coś fajnego. Mi się już podobał. Ach, nie, nie będę się bawić. Rozwalimy to. Oddala jeszcze trochę, dobra. Dobra, mamy. I zaglądamy do środka. Ja już wiem, co tam jest. Wy, no, myślę, że się domyślałcie. Choć nie wiem. Ale teraz nic, teraz powinien być tylko muzyczka, tylko tum, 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 tum. I zaraz, chwila, zobaczymy. Mamy tu karteczki, biała karteczka. No, to tu mamy, aha. Mamy to, to. Nie no, dobra. Jeszcze nie widzieliście tego, więc może być. Teraz bajer. Tom, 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 tom. Nową kamerkę specjalnie dla was, żebyście zobaczyli. S J Cam.
cztery tysiące. Ech. Full H D nagrywanie. E, nagrywanie H D w sześćdziesięciu klatkach, Full H D w trzydziestu klatkach. Mamy coś jeszcze tu? Nie, no dobra. Tu już nic nie mamy. Teraz podejdziemy tu no bliżej, tak żeby było lepiej widać. Dobra. Ładne opakowanie. E, no tu jest faktura rozliczeniową. A więc tak. E, zamówił ją ja bezpośrednio od producenta, więc nie ma możliwości, że to jest podróbka. No chyba, że no chyba, że coś tam baje już niedorobione, no ale to już trudno. Myślę, że to baje, no ale nie no. Tu mam jakiś ten taki scratch czy coś tam jedno. Dobra, no. Od razu sorry za tego autofokusa, no ale też mnie wnerwił. Ale to nic. I od razu mu powiem, no bajcie sami widzieli. Jeszcze tego nie odpakowywał. Zaraz. A. I już nam wychodzi ładnie wszystko. To się odłożymy tu, żeby ładnie było widać pod logiem, nad logiem J Motors. I pierwsze co nam się rzucał, kamerka. E, no, łapaj ostrość, łapaj, łapaj. Ej, nie chcę łapać ostrości. Tu, nie, nie chcę łapać. O, tu jeszcze folia jest. Tu na, na tym jest folia, a tu pod są przyciski włączania. Tu, to, dobra, kamerkę się zostawi na samym końcu. Eee, uchwyt rowerowy. Mamy raz. Ładowareczka. O, nawet ten. E, klips taki na do spodni potem. E, tu mamy... Aha, tu mamy na statyw, bo tu jest na... Tu jest, na, tu jest śruba i ten no, gwint. To jest chyba trzy i pół cala bodajże. E, mamy wsuwak. Więc coś potem tak ciach, ciach. No wiecie o czym, no. O, no ten ciach, ciach, co potem przychodzi na te całe deski, tak. Mm, jeden przegub długi.
Kabel U S B na mikro U S B. Jeden przewód, prze, przewód, przegub krótki i drugi przegub krótki. Do tego jeszcze mamy jedna szybka. Zestaw, jak tu widzicie, przylepców. A tu mamy tak zwane tetyrytki. No to nawet nie wiadomo, jak to się dokładnie nazywało. Ściągaczki czy co? O! I taką fajną nawet ściereczkę. No szczerze mówiąc szkoda, że nie ma loga. Fajnie by było, że na przykład jakby tutaj w dolnym logu czy coś był logo S J K M A albo coś. To by mi się podobało. Dobra, to będziemy mieli tu. O, ale za... O, tu jeszcze mamy e, dodatkowe przylepce i stalową linkę tu. O. Widzicie? Dobra, chwila, bo to się nie mieści no w kadrze powoli. Dajmy tu. Mm, dwie naklejki S J K M A. I dajcie mi propozycję w komentarzach, gdzie by można nakleić. No i wiadomo, instrukcja, co i jak, no. Jakaś tu też nawet powinna być wersja polską. Zaraz zobaczymy. O, ja nie mogę, jakiś ro-, ruski, ruski są. Chińskie. A nie ma polskiej wersji? Ej, dziwne. O fuj, śmierdzi. Czekaj. Nie no, musiało pewnie by być, no. No aż dziwne, że nie ma. No, taką markę, no... Wszystkie inne nie ma. No ale dobra, nic, kit. Mamy jeszcze po angielsku. Jako tako angielski szprechuja, no ale mniej niż szlejesz. No i tu mamy opisane fajnie wszystko. A tu ma tam inne U S B, takie up, down, no. Tu wejścia.
Aha, i tu mamy, nawet jest... Yy, o, tu mamy pokazany po prostu ten cały zestaw i co, gdzie można, jak zamontować. Aha, no i potem tu jeszcze jest też yy, to, dobra. Tu są potem takie różne powiązania, co jak zrobić, no ale tak. No, dobra, e, to jeszcze co mam? No to obejrzymy na tego te klipsy. Tak na szybko. To można, fajny gadżecik. Aha, i tu mamy jeden taki mm, półokrągły jakby. A, no i oczywiście zaś no, takie małej powierzchni się nie złapie. I mamy, o, a dobra, kit. Mamy prosty i mamy taki wypukły bardziej. No i to po prostu no powinno włazić no od tej strony. Tak. I już mamy gotowy klips. Ach, tu mamy takie fajne odkręcadełko. Możemy to. Powiem wam, że dość mocno siedzi. Odbierzemy jak tu ino baję. Ale wam powiem, też mocno siedzi. Trzeba przyznać, dość fajnie. No i można to sobie dokręcić. No i oczywiście mamy moment tu w jakimś stopniu tam regulacja, no ale też można tymi przegłami i mamy gotową kamerkę do jazdy. Dobra, ale to się jeszcze... O, obejrzymy jak to się otwiera. O, o nie, no, nawet dość fajnie. No tu, tak, na tej pokrywce mamy... O, łap mi ostrość. Nie chcę złapać. A więc automatyk. Na tej pokrywce mamy folia. Plus jeszcze tu też mamy na obiektywie folię. Ale dobra. Sprawdźmy. O. No i no. Maleństwo, co nie? Jest maleństwo. No i oczywiście znowu na obiektywie jest, nie może tego nie widać. I na, na przednim ekranie. No i co? O, zaświecę. Jak mi się ręce normalnie, bo jak mi się ręce drżą. I już, proszę Państwa, mamy nagrywanie, no. Hehehe.
Aha, dobra, to i tak, i tak muszę jeszcze kartę wsadzić. Ale wam powiem, no... Mm, to by było mniej więcej na tyle z tego. Tu jeszcze raz, no. No nie chcę, no po prostu nie chcę, dobra. Jest dźwięk wyłączenia się mówiąc jakby w starej Nokii. <laughs> No dobra, no ale to szczerze mówiąc byłoby na tyle z tego wszystkiego. O, teraz ja się wam zaś pokażę mniej więcej w tej oprawce. Więc to by było na tyle z tego kolejnego otwarcia paczki. Dość ciekawej, no i oczywiście no fajnej paczki, jak na nowy rok, wkroczymy na nowy rok. E, mimo mojego humoru, który jaki ja teraz miał, ta paczka mnie trochę uszczęśliwiła. No i myślę, że było się uszczęśliwi, no bo lepsza kamerka to lepsza jakość filmów. Teraz tylko czekam na, na dyktafon jeszcze, no. Znaczy dyktafon jeszcze niedomówiony, ale już zamawiam. To po prostu już były takie naprawdę e, dobre motovlogi z mojej strony. No i dzięki wam bardzo serdecznie za te już prawie sześćdziesiąt subskrypcji i ponad cztery tysiące wyświetleń. E, z całego serca wam naprawdę dziękuję i życzę wam jeszcze na ten nowy rok dużo zdrowia. Nie upijcie się, bo na moto trzeba jeździć. A może nawet i Sylwester lepiej na motorze. No mnie aktualnie mnie nie baje w doma. Filmik się wrzuci, no ale mnie w doma nie baje niestety. Ale porównanie z kamerki, nawet zrobię jeszcze jutro. No coś ponagrywam, szczerze mówiąc. Bez na kamerka i nagram wam jakieś tam recenzje. I w nowym roku już postaram się nagrać recenzja tej kamerki kontra moja stara kamerka Red Love. No i szczerze mówiąc, z tej strony baje to wszystko. Bardzo dziękuję wam za uwagę. No i oczywiście zapraszam do subskrypcji, komentowania. Bardzo to jest fajne, bardzo to jest miłe, jak tam czytam wasze komentarze, co do mi doradzacie. Z góry wam normalnie serdeczny ból zapłacę, to, że mi doradzacie, co jak. Naprawdę to jest dobra rzecz.
No i no to, to chyba jest na tyle, nie bardzo tego filmiku. On się pojawi mm, jutro koło godziny piętnastej. No ale to dobra, to już kit, bo to już nie, nieważne, to ważna informacja. Po prostu pojawi, bajecie go już oglądać, a więc dobra, też się już naprawdę z wami żegnam. Jeszcze e, pomyślcie, gdzie wsadzić ta naklejka S J K M. Kask widzieliście jak jest, no jest dużo miejsca na kasku. Dobra. Dobra, to już naprawdę definitywny koniec. Więc się z wami żegnam. Spokojnego Sylwestra, czy udanego Sylwestra. No i fajnego czasu jeszcze w nowym roku. Niech ten nowy rok będzie lepszy, więcej paliwa, więcej czasu na motorze. No i trzymajcie się, szczęść wam Boże.